No siema. Jak tam u was? Piszcie, piszcie, kochani. Piszcie, jak się dzisiaj czujecie. Eee, he, he, he. Piszcie, jak się czujecie, jak tam się macie. Jest to pierwszy odcinek Daily Life. Okej. Dobra, nie będę tego powtarzał. <laughs> No wiecie, chciałem, żeby było śmieszne. Yy, Seba...
Siema, Seba.
Jak tam?
Dobrze, git. A u ciebie?
Dobrze. Dwie was jest. Ja nie mogę, dwie was jest, Boże. Sorry, przepraszam. Co tam z koleżanką? <laughs>
Seba to jest mój chłopak.
Ej, nie, dobra, ja widziałem same włosy. Mam na usprawiedliwienie, że widziałem włosy same, no nie? Że tylko widziałem włosy, więc przepraszam, przepraszam, widzą.
Ja go czasem mylę z babą.
Przepraszam, ziomek.
No, może pamiętasz, zapisałeś raz nasz na, na szafce raz.
Hmm?
No, zapisałeś nas na szafce. Dora i Michał.
A, no spoko, spoko. E, dobra, ziomek, sorry, po prostu wiesz, włosy widziałem, <laughs> widziałem.
Nie.
Dobra, nieważne. <laughs> Przynajmniej śmiesznie jest.
Co tam, Seba? Co dzisiaj pijesz?
A ja no siedzę sobie trochę, czekajcie, trochę na laptopie coś tam pykam, bo wiecie, no, stara, staram się, żeby kolejne filmy, no nie, dla was robić o wiele lepsze, no nie, a uważam, że już naprawdę robię spoko filmy.
Wow. Powiem ci, że przy tym laptopie to wyglądasz jak profesjonalny informatyk.
No.
No, co tam robisz?
<laughs> Dziękuję, dziękuję.
No,
A jak tam u was, jak spędzacie czas, dobrze?
tak, wszystko dobrze. Zjedliśmy bagietkę czosnkową właśnie. I była git.
O, lubię, lubię, dobra jest.
No, no, bagietki czosnkowe są dobre.
No, raz mnie, raz byłem po prostu u kolegi, który jest sąsiadem i też mnie poczęstował, bo sobie oglądaliśmy Netflixa, nie, graliśmy FIFA na PlayStation i ten. No i spoko jest.
Fajnie. No wiesz co, może my też pójdziemy pograć w FIFA, a ty nadal tam hakuj, co hakujesz.
<laughs> Spoko, spoko.
No, no pa, pa.
Dzięki, dzięki. Na razie. Jak tam w ogóle u was? A widzicie, czyli po prostu pierwszy odcinek Daily Vlog przebiega bardzo fajnie. Kochani, pięćdziesiąt odcinków w pierwszym sezonie Daily Vlog. Ja już się naprawdę nie mogę doczekać, aż będzie co najmniej już pięć live'ów, wiecie, na, na fanpage z tego Daily. Jak to po wczoraj sobie... Ee... <laughs> Siema Tomasz, bardzo dobrze, jest dobrze, jest git. Ja po prostu, wiecie, jak się obudziłem, ee, no to po prostu ja nie mogę, wiecie, przez chwilę, przez chwilę musiałem dojść do siebie po obudzeniu, ale potem już wstałem, yeah, jest energia, no nie?
Jest energia i teraz możecie zastanawiać się, skąd ta energia jest. Ja sam nie wiem skąd, no nie? W ogóle, bo ja chyba pamiętam, że dwie, dwie chyba poszły u mnie na raz, ale nie pamiętam tego. Coś cicho słychać? Aha, dobra, chwila. Aha, dobra, dobra. To ja nie wiem, czy cicho słychać, czy nie. Czekajcie chwilę. Może teraz lepiej będzie. Dobra, wbiję na Facebooka, to zobaczę u siebie. A, no spoko, spoko. Może tutaj jest mikrofon? Czy coś? Okej. Muszę wejść w ogóle, wiecie, na fanpage na Facebooku. I to tam takie stare filmy, jeżeli są jakieś, to muszę to pousuwać, bo jak wiecie, jest to pierwszy odcineczek Daily Vlog, a i inne po prostu live'y, tam na pewno są jakieś takie kiepskie słowa. Aha, jest tylko jeden film, więc ja go sobie usunę, bo nawet nie wiem, co to jest, a nie będę tego oglądał, więc po prostu e, Daily Life zostawię, wiecie, na kana- na tym, na fanpage. E, Słuchajcie, od dzisiaj też na fanpage będzie o wiele więcej takich komediowych e, daily vlogów. E, Będą naprawdę spoko, e, bo w ogóle, kochani, ja tęsknię, wiecie za czym? Jak dodawałem fil- takie filmy, takie, wiecie, wow, takie, kurczę, komediowe, no nie? Na fanpage. To tam, wiecie, fajnie się wszyscy bawiliśmy, no nie? Dobra, piszcie na czacie, piszcie na czacie, jak tam u was, jak się macie, i tak dalej. Ja się dobrze mam. Dzisiaj odcinek dodaję, jak próbuję godać po śląsku, jo? Ja że dziś próbował e, godać po śląsku na nowym daily odcinku, jo? Ja że nie wiem, czy ja potrafię, że ja gadać e, po śląsku. Wy musicie ocenić, jo? <laughs> Czyli od dzisiaj pojawi się Klimat Rancha. Albert, e, Klimat Rancha pojawi się na, na tym, na kanale, na YouTube.
Joża wypił teraz piwo. Joża mam kolejne piwo. Joża przygotowany. Joża przygotował się. Tylko że gdzie jest kolejne piwo, jo? A piwo, bo jest sobota i nikt mi nie zabroni! Ho. Nikt mi nie zabroni. Gdzie jest mój worek? O ja tutaj rozlałem, muszę posprzątać, ale to później po live'ie. Jest to, pamiętajcie, że jest to daily live, na którym się śmiejemy, na którym się bawimy. Chyba już wiem, gdzie jest mój worek. Kołderkę do góry, a nie ma. Aha. Dziwna. Dziwne. Mega dziwne. A, tu jest worek. Ja nie mogę. Ha. Ale głośnik, co? Spoko głośniczek? Nie no, git głośnik. Poczekajcie chwilę, zaraz wrócę. Wow! Siema. Śląskie korzenie. Nie wiem, nie wiem. Nie wiem, nie mi oceniać. Nie mi oceniać, kochani. Kurde, i znowu rozlałem. Ech, to jak wczoraj wyschnie. Ale dobrze, że nie na mój sweterek Armaniego, kochani. Ha. Giorgio. Czy tu jest? Aha, nie, dobra. Giorgio Armani. <laughs> Tak, wie, wiecie dlaczego tak naprawdę kupiłem ten sweterek? Nie dlatego, że jest to Armani oryginalne, Ale dlatego, że po prostu ten sweterek fajnie wygląda, jest naprawdę ciepły. Jak ja go sobie zakładam, a wiecie, w takie chłodne dni, w domu na przykład, bo u mnie w domu nieraz jest zimno, no to jest cieplutko, no nie? I jest dobrze, załóż go, no spoko, no mogę założyć, dlaczego nie, no nie? On jest fajny. I w ogóle zaraz wam powiem coś jeszcze, bo jakby lubię klimat lat siedemdziesiątych, klimat lat osiemdziesiątych też i po prostu mi to przypomina, tylko oczywiście po prostu wtedy mieli inne. Zobaczcie na to, tutaj, na rękawek, mi to przypomina tamte lata, no nie? Że to właśnie w takim, podobnych, w podobnych po prostu w Starskim i Hutchu widziałem, na przykład. No i co powiecie? Seba w Armanim. Ja nie wiem, Mateusz, nie wiem, nie wiem. <laughs> Nie wiem, ale trochę dziwny jest ten daily vlog, ale zabawny, więc spoko. Można się przynajmniej, wiecie, nieraz pośmiać, nieraz ja powiem coś, co jest, wiecie, głupotą, coś, co jest śmieszne. <laughs> Tak naprawdę ja uważam, że gdybym robił, wiecie, content taki, taki, gdzie jest jakaś powaga, gdzie tak, taki content, wiecie, taki, no jak ten, to bym nie miał, nie miał, po prostu was by nie było, no nie? W ogóle jak spędzacie sobotę? Jak spędzacie sobotę? E, w ogóle jakieś plany macie, czy coś? Bo ja po prostu jeszcze planuję nagrać filmik, a tutaj na fanpage, tu na fanpage planuję nagrać jakiś tam, wiecie, filmik fajny, e, bo chcę uruchomić na fanpage e, takie, wiecie, takie filmiki, takie, wiecie, filmiki takie komediowe, coś takiego, żeby po prostu pobudzić widzów do reakcji, do, żeby, żebyście komentowali, no nie, żebyście byli aktywni, bo zależy mi na was, no nie? E, kochani, w ogóle e, wiecie o tym, że ja przez kilka lat niepotrzebnie, oczywiście to było niepotrzebne, to było głupie, ale przez kilka lat gdzieś tam się u mnie pojawiało, że wiecie, że o, już nie chcę być youtuberem, że chcę być normalną osobą, no nie, że zostawiam was, ale, ale nie zostawiłem was, no nie, nie zostawiłem YouTube, nie zostawiłem bycia, bycia YouTube, tym youtuberem, sorry, i powiem wam tak, że nie zostawiłem, wiecie, bycie YouTube, youtuberem jedynie dlatego, że kocham YouTube, że kocham, Boże, ale mi się myli, sorry, że kocham nagrywać filmy na YouTube, nie ze względu na to, nie tylko ze względu na to, ale również ze względu na to, że lubię z wami rozmawiać, że lubię waszą obecność, że jesteście, powiedziałem obecność jak nauczyciel, <laughs> ale co jest najważniejsze, jesteście i to jest najważniejsze, bo po prostu kocham, jak wbijacie na live'y, kocham to, jak piszecie, kocham to, jak rozmawiamy razem, kocham to, jak tworzymy imperium, no może nie imperium, ale ten, czekajcie, jak to się nazywało? Mm, jak tworzymy, jak tworzymy coś, coś wspólnego, coś naprawdę spoko, tylko że wiecie o tym, że, y, że kiedyś, kiedyś, kilka lat temu, e, dzisiaj by było, powiedzmy kilka lat temu, w tej chwili byłoby około pięćdziesięciu sześćdziesięciu widzów, a teraz jest dziesięć, trzynaście widzów, maksymalnie dwadzieścia. Ale powiem wam tak, że kilka lat temu, jak uruchamiałem live, to było pięćdziesiąt widzów, tak nawet do sześćdziesięciu dochodziło, no nie? Gdzie tam nawet do stówy dochodziło. Ale no, ale no niestety moje życie e, po prostu sprawiło, że jest mniej widzów. Ale kocham was, kocham was, naprawdę, mordy moje, kocham was. <laughs> Kocham was i myślę, że nie chciałbym, w sumie, w sumie chciałbym jeszcze więcej widzów, żeby wie-, jeszcze więcej widzów było, no nie, żeby to się rozszerzało, żeby to szło do przodu, ale nie zamieniłbym was na żadnych innych widzów. Naprawdę. Jesteście git. <laughs> O, jak słodko. O, Seba, przestań, przestań słodzić. <laughs> No.
Ale wiecie, teraz na fanpage, jak teraz zaczynam powiedzmy te daily vlogi, no to jak będzie coraz więcej tych live'ów i częściej, no to myślę, że jakoś na fanpage, e, wiecie, jakoś po prostu to będzie tak, że więc coraz więcej ludzi będzie wbijało, no nie, na te live'y. A ja uważam, że wieczorkiem jakoś zawsze jest więcej widzów, no nie? Że wieczorkiem zawsze mogę się spodziewać, że, wie, że więcej osób e, wbija po prostu, no nie? No tak myślę, no nie? Tak uważam. I myślę, że to jest prawda. Hmm. No piszcie na czacie, kochani, piszcie na czacie, bo ja ciągle gadam, a chciałbym, żebyście coś napisali, żebyśmy porozmawiali sobie. O, ja jakiś czas temu wrzuciłem e, zdjęcie na fanpage, jak oglądam Różowe lata siedemdziesiąte. Dawno tego nie oglądałem. Muszę sobie obejrzeć. A jak jeszcze oglądałem Zdobyć Woodstock. Ja, mega. Mega czas. Mega dobry czas. No właśnie, ale Bert wiem o tym, no nie? Właśnie wiem. Kochani, ten live'ik nie zakończy się za chwilkę, więc możecie nie wychodzić, bo, bo, bo po prostu, po prostu e, ten, e, bo po prostu ten live będzie trwał naprawdę długo. Kiedy siłka? Wieczorem, wiesz? Wieczorkiem, wieczorkiem, Mikołaj. Kiedyś jakieś gierki. Ogólnie wiecie co, planuję zrobić streama z gry, ale jakbym grał powiedzmy na telefonie, no nie? Bo no, no nie mam takiego sprzętu, żeby zrobić streama. PlayStation cztery sprzedałem, żeby mieć lepszy telefon do nagrywania filmów, wiecie o co chodzi, do robienia o wiele lepszych zdjęć, dlatego że prowadzę stronę Skierniewice Fotografii e, i po prostu E, I po prostu potrzebowałem, no nie? Jaki mam telefon? E, jej, zawsze zapominam tej nazwy. Czekajcie, gdzie to pudełko jest? E, Moto G G pięć. Moto G G pięć, no nie? pięć G, sorry. A, tutaj mam pudełko, dobra, słuchajcie. Tutaj jest pudełko, więc wam pokażę za chwilkę. League of Legends na telefonie? No nie wiem w ogóle, czy, czy powiedzmy tak mi stream by działał, no nie? Jest to Moto, czekajcie, Moto G pięć G, ale wyostrzyło, widzicie? Tam wszystko jest yy, ten, yy, no wiecie, o co chodzi, taka ostrość. I to właśnie to jest ten telefon. Jeszcze wam pokażę z tyłu. Ultra Fast pięć G, Speed for All. Coś takiego. No to mam taki telefonik. Ale jestem z niego zadowolony, kochani. Naprawdę jestem z tego telefonu zadowolony. Wiecie co, tak właśnie patrzę zdjęcia moje takie stare na tym, na, na fanpage. Eee, piszcie, piszcie na czacie, kochani. Co myślicie o tym telefonie, kochani? Co myślicie o tym telefonie? Bo ja uważam, że, że, no, że ten telefon jest git, no nie, że jest spoko. Eee, I co jeszcze? No, że jeszcze po prostu. Czekajcie chwilę. Czym ja zrobiłem to zdjęcie? Aha, dobra. O ja! Na moim fanpage jest takie jedno zdjęcie, które mi się mega podoba, które mi przypomina The Ranch, taki serial na Netflixie, The Ranch, no nie? I to jest zdjęcie szesnastego marca, mieszkam sobie teraz na wsi, rancho. Ha! Nie no, no w ogóle ja, jakie wspomnienia, no nie, jakie wspomnienia. E, no spoko są wspomnienia, no nie? A w ogóle dzisiaj planuję jechać, kochani, na rancho.
Nie, spoko telefon, spoko, naprawdę, on się mi nie laguje, nie ma lagów, nie ma nic. Dobrze mi działa, dobrze, wiecie, jak dla mnie to jest git. Naprawdę. <laughs> Zdjęcia z Londynu. O, Paulin... Paulina ona miała na imię? Nie wiem, kochani, ale w Londynie, słuchajcie, w Londynie, czekajcie, bo muszę wyjąć.